Mamy pierwszy śnieg w tym roku, a jeszcze prace niepokończone. Jedyne, co się udało, że szybko tę szopkę złożyć i wczoraj wieczorem oddzielić cielaki. Także aktualne kupię odsadka Angusa, Gallowaya, byczka. Szczególnie jednego szukam na kolegę do tego byczka mojego, żeby tutaj miał z kim siedzieć, bo jałoszkę to bym oddzielił jeszcze do jałóweczek. Na razie jest z byczkiem, ale tak nie może być, że jałoszka z byczkiem, bo to siedem miesięcy mają, więc czas ich też oddzielać razem, nie trzymać. Więc to aktualne, jestem, ja jestem w okolicy Łukowa, najlepiej tak, żeby było do pięćdziesięciu kilometrów, ale raczej to się nie uda, więc troszkę dalej, do stu. E, także takie miasta, nie wiem, Lubartów, Biała, Siedlce, e, nie wiem, e, Ryki, Garwolin, coś takiego. Także chętnie kupię odsadka Angusa Gallowaya.